Siemano ludziska, z tej strony Maciexx, a to jest kolejny odcinek z gry Enemy Front. I jak pamiętacie, właśnie atakują nas w tym odcinku, więc musimy chronić nasz, nie wiem, naszą bazę tymczasową.
Na tyłach kościoła atakują! Hawkins, tędy! Jak wygląda sytuacja? To zwiadowcy! Rozpoznanie walką! Nie możemy pozwolić, by któryś z tych skurczybyków przedostał się przez nasze linie!
Sprawdźmy może, jakie mamy misje teraz.
Spory
Są cztery sekrety i odeprzeć atak wroga.
oddział! Poważna sprawa!
Dobra, my się na szybko rozejrzyjmy, czy tu nie ma czegoś ciekawszego. O, tutaj będą nas... O, Jezu, kucnij!
Cholera, domek oberwał!
Skąd to?
Utrzymać pozycję!
Gdzieś tam gościu jest. My pewnie też tu będziemy mieli ten... No jasne, że chcę. A czy mogę wziąć na przykład właśnie dwie? Bo wiemy, że się... Uuu, chcę. Witaj. Tu gdzieś jeszcze jest jeden. Tu jest jeden. Tu biegnie kolejny. Ej, sporo ich tu biegnie. Możemy też beczki porozwalać. Dobra, ja sobie przykucnę. Kucam cały czas. Się odsunę troszeczkę. Podbiegnę sobie po amunicję. Uuu, to lubię. Pytanie tylko, jak się rzuca y, tymi. Nie. Sorry, że na chwilę się zatrzymałem, ale szukam... Szukam, jak się rzuca mołotówką. Pod Q? Pod Q jest, zobaczcie. Dobra, my sobie rzućmy gdzieś tam. O, zginął gdzieś tam po drodze jeden. Tu jest ich pełno, zobaczcie. O, kolejny się wychylił. Zobaczyłem przez dym. Tu jest, się wychylają. O, tutaj wbiegł kolejny. No to jest dosyć ciekawie się dzieje tutaj teraz. O, przyjechał ten.
Jeszcze jedna ciężarówka!
<gasps> A bo mnie ciągle strzelali, dobra, czyli wiemy, że ten. Nie za bardzo się bawić karabinem. Nie, no to już słyszeliśmy. Wiecie co zrobię? Przebiegnę się na razie gdzieś indziej.
Na tyłach kościoła atakują!
Dobra, niech atakują na razie.
Hawkins, tędy! Jak wygląda sytuacja? To zwiadowcy! Rozpoznanie walką! Nie możemy pozwolić, by któryś z tych skurczybyków przedostał się przez nasze linie!
O, tu też zobaczcie, że walczą. Telefon mamy tutaj odłożony, stary tramwaj. To nie strzelać. Tam nie możemy iść, dobra, czyli tutaj na razie jest wszystko. Wow, świetny pomysł. Dobra, my sobie pozbierajmy te mołotówki. A, możemy mieć maksymalnie cztery, tu mamy amunicję. Zawsze w porządku, tu mamy jakąś beczkę, co się stanie, jak w nią strzelę? Czy ona mi coś odblokowała? <gasps> Zobaczcie, że możemy się przedrzeć bokiem do nich tam. Albo jest tutaj gdzieś po prostu ukryty sekret, dlatego tutaj możemy iść.
Dobra, odsunę się troszeczkę i... Czy to mi pomogło? Czymś? Nie, nie mogę tędy nigdzie przejść. Tutaj też nie. Chyba tak po prostu mogłem tędy. Tutaj sobie podejść i nic więcej. Chyba że tutaj będzie później akcja się działa. A ja po prostu już za szybko zwiedzam. Tu nic nie ma? Tu nic nie ma, lecimy dalej. Już idę wam pomóc, panowie. Zaczekajcie. Czemu wy stoicie i nic nie robicie? Ludzie, tam strzelają się. Ale to epicko wygląda wszystko. Dobra, tutaj mieliśmy iść, tak. Przeskok. Cyk. O. To jest kar. Kar nam by się przydał.
Cholera, Tomek oberwał! Utrzymać pozycję!
A. Ja tak czy inaczej muszę tu strzelać, dobra. To czasem się będziemy po prostu odsuwać. Dobra, zawsze jest sposób na to wszystko. Dobra, odsuń się, odsuń się, kucnij. Wycofajmy się, weźmy sobie amunicję do kara. A, mamy pełną. Czy mogę sobie na przykład tak stanąć? Poszło. Jest. Możemy też sobie tutaj stanąć właśnie. O, przez to okienko zestrzelę.
Ich brauche Munition!
Mam. Dobra, bo ten podjechał. Ciężarówka podjechała. Dawaj, wsiadaj za to. Tu jest jeden. Tam ich biegnie pełno. Żartowałem. Stąd damy radę zestrzelić kogoś? Nie widzę ich. Dobra, widzę. Tu jest jeden. Raz. Dwa. Nie trafiłem. Myślałem, że z okna ktoś naparza. Dobra, daj mi ten. Popsułem pod y, kubła. Mołotowka. Jeszcze nikogo nie zabiłem granatem, a chciałbym. Dobra, jeszcze jedną sobie rzucimy.
Jeszcze jedna ciężarówka!
I cyk.
Bić w nich!
Mam cię. Tam nikogo nie widzę. To nie są nasi, nie? Dobra, przerzutka na karabin. Zdjęty. Kolejny. Ale ich tam pełno, dobra, znowu zasiadam za karabinem.
To podchodzę coraz bliżej do nich. Tam jest, zobaczcie, stał sobie w ściance. Gdzie uciekasz?
Wycofują się! Zmykajcie, tchórze!
Nie ma wycofywania się.
Teraz atakują z przodu! Zostańcie tutaj! Hawkins, za mną! Szukają naszych słabych punktów!
Czekaj, czekaj, sobie broń naładuję.
Musimy się utrzymać za wszelką cenę.
Biegnę.
Von Bach próbuje wbić klin pomiędzy dwie opanowane przez nas dzielnice.
I wiecie, widzicie, mówiłem, że tam od przodu też będą atakować nas.
Jeśli się wycofamy, Niemcy pokroją nas na kawałeczki. Hawkins, pospiesz się!
No już biegnę, biegnę, spoko. Ale jaka fabuła jest tutaj dobrze zrobiona. To jest nasz czy nie nasz? To jest nasz. Gdzie oni pobiegli?
Hawkins, zajmij pozycję snajperską na jednej z wież! Ty będziesz jego obserwatorem! Idź się!
Na której zwierz?
Biegiem!
Tam, dobra, biegnę za tobą, czekaj na mnie. Tu świeczy, świece są w ogóle jeszcze. Yy, pozwól, że wojna poczekasz, mi szyja zaczęła swędzić, ja cię kręcę. Wojna poczekaj, ja muszę znaleźć sekrety, aż cztery są. Gdzieś ukryte. Ale przynajmniej teraz wiem, czego mam szukać, nie? Mam odnaleźć yy, orła.
Na ulicy przygotowaliśmy dla nich niespodziankę.
Cześć.
Beczki i skrzynie z amunicją. Jedno trafienie i wielkie bum! Uważaj na niemieckich snajperów. Nieźle nam dają popalić.
Tak, wiem, że muszę ze snajperki strzelać, ale się tak akurat przygotowałem na... Dobra, zaliczone z śmierci od beczki. Co kintrują do nas?
Masz go!
Przydałaby mi się broń z lunetą. Dobra, git. E, pozwól, że sobie wezmę ten amunicję. I lecę na drugą stronę wieży.
Zbliża się transporter!
O kurczę, to muszę się pospieszyć. Biegnij, Hawkins! A nie, tu byłem. Tutaj jak się dzieje sytuacja? Aż mi wszystko swędzi, ja cię kręcę.
Na ulicy przygotowaliśmy dla nich niespodziankę. Beczki i skrzynie z amunicją. Jedno trafienie i wielkie bum!
E, słyszałem, wiesz, że tak.
Uważaj na niemieckich snajperów. Nieźle nam dają popalić.
Ale oni wszyscy są po tamtej stronie, dlaczego kazali mi tutaj przyjść? Uuu. E, broń zleciała. Mam cię. Nie trafiłem? Naprawdę? Leżeć. O, ale poszło. Uuu, przykro mi, sorry. Taki mamy klimat. A tam po tamtej stronie nie ma snajperki, wiecie?
Ale z tego nie umiem celować. Jest snajper gdzieś. Witaj. <gasps> No i zabili mnie! Jak tak można? Biednego Hawkinsa.
Zmykajcie, tchórze! Od wejścia! Teraz atakują z przodu!
Dobra.
Zostańcie tutaj! Hawkins, za mną!
Kurczę, myszka mi się blokuje.
Szukają naszych słabych punktów! Musimy się utrzymać za wszelką cenę. Von Bach próbuje wbić klin pomiędzy dwie opanowane przez nas dzielnice. Jeśli się wycofamy, Niemcy pokroją nas na kawałeczki. Hawkins, pospiesz się!
Przecież jestem przed tobą, stary. Ja już biegnę na swoją pozycję.
Hawkins, zajmij pozycję snajperską na jednej z wież. Ty, będziesz jego obserwatorem. Idźcie! Biegiem!
On ma być moim obserwatorem? Czyli co, on patrzy się przez... Aż słowa zgubiłem.
Na ulicy przygotowaliśmy dla nich niespodziankę.
On patrzy przez lornetkę, a ja strzelam?
Beczki i skrzynie z amunicją.
Dobra, nie wygłupiajmy się.
Jedno trafienie i wielkie pół!
Wiesz tam snajperkę.
Uważaj na niemieckich snajperów.
Ale za skara.
Nieźle nam dają popalić.
Uważaj za na niemieckich snajperów, mówisz. Mogę przybliżyć? Nie, to jest zmiana broni po prostu. Dobra, kucnij sobie. O, i kółko nam się pokazało, czyli wiem, gdzie już strzelać. Poszło. Nie wiem, co te kółko oznacza. Może właśnie taki strzał piękny. Taki na slow-mo. Dobra, załadujmy sobie broń. Snajperzy pewnie już dotarli na okna. Tylko że ich nie widzę. Ale skupienie. No, tam na oknach siedzą. Jest tam. Dobra, przychowam się. Witaj. Dobra, nie widzę ich tam. Dobra, zaraz sobie weźmiemy sobie lornetkę.
Zbliża się transporter!
Dobra, tam jest jeden. I tamtego zestrzelimy. O! <gasps> Obserwator działa.
Masz go! Masz go!
Dzięki. Jednak się przydał poniekąd. Ale w biegu go zniszczyłem. Oj, głowa będzie pewnie. Poszło prosto w głowę. <gasps> Chciałem się wycofać, ale lagiem. Znaczy laga nie załapałem, gra załapała laga.
Zmykajcie, tchórze! Od wejścia!
Atakują z przodu! Zostańcie tutaj! Hawkins, za mną!
Dobra, biegnę, czekaj.
Szukają naszych słabych punktów!
A, amunicję.
Musimy się utrzymać za wszelką cenę. Von Bach próbuje wbić klin pomiędzy dwie opanowane przez nas dzielnice. Jeśli się wycofamy, Niemcy pokroją nas na kawałeczki.
Dobra, szybko przemiana na y, Kara, którego będę zmieniać po raz kolejny.
Hawkins, pospiesz się!
Elo. Przyszli sobie pogadać. Co za bałwany.
Hawkins, zajmij pozycję snajperską na jednej z wież.
Zaraz was zabiję w pizdu.
Ty, będziesz jego obserwatorem.
Wy nic nie robicie, ja muszę ich sam wszystkich zabijać.
Idźcie! Biegiem!
Dobra, stamina mi się skończyła, najgorzej.
Na ulicy przygotowaliśmy dla nich niespodziankę. Beczki i skrzynie z amunicją. Jedno trafienie i wielkie pół!
Ja sobie tu pyknę ten.
Uważaj na niemieckich snajperów. Nieźle nam dają popalić.
Cyk. Ojej, już mi snajper gdzieś wyczuł. Stary, patrz! Patrz, gdzie są ci snajperzy. Tam jest jeden. Dostał. Tam jest kolejny.
Masz go!
Co ty mi tylko o dwóch powiedziałeś? A, jak ja strzelę do nich, to oni mnie za ten widzą.
Masz go!
Przecież ja muszę sam sobie patrzeć, gdzie są snajperzy. Tam jest w oknie, dobra. Mam cię. Przeładowanie. Podejdę sobie po amunicję. Tam ochrona biegnie. Wystrzelmy beczkę. Tu możemy ich trochę poniszczyć.
Zbliża się transporter!
Stary, ty się od razu odsuń gdzieś tam. Uuu. Przykro mi. E, powiedz mi, gdzie są ci. Tam jest jeden, cholera. Tu jest gdzieś kolejny jeszcze. Jeszcze z bazuki wali któryś do nas. Mam cię.
To był ostatni. Świetny strzał.
To było ostatnie, ale kurczę, na dole są z bazuką. I prują do nas. Dobra, rzućmy gdzieś tam granata. Znaczy mołotówkę. Byle przed siebie. Stary, nie, proszę, nie rób tego, bo ostatnio tak zginąłeś. Ja wiem, że to jest dobry strzał z daleka, ale bez przesady.
Może jeszcze ich nigdzie tutaj nie widzę. Tam jest gdzieś jeden. O, tutaj jest. No wychyl się, dawaj. Dostał. Tu jest gdzieś ich pełno. Może, że... Kurczę, ciągle prują do mnie. Dobra, wychylę się lekko. Witaj. Dobra, tego z bazuką zabiłem. Jak zniszcz czołg wroga? Gdzie czołg wroga? Dobra, znalazłem.
Czołg po prawej! Wynoś się z tej wieży! Dalej, szybko! A niech to! Poszukaj butelek zapalających! W tamtej wyrwie z przodu chyba jest Panzerfaust! Rozumiem!
Yy, dobra, szukamy Panzerfausta. Dobra, ja się przerzucę na karabin. Naładuj go chociaż. Mówisz, że tam gdzieś jest bazuka? Albo coś w tym stylu.
Poważna sprawa!
Widziałem Panzerfausta! Osłaniaj mnie! Spróbuję go zdobyć!
A, w tej wyrwie, której tam byłem i tam nic nie było.
Ruszaj!
Dobra, my sobie naładujemy troszeczkę ten. O cholera, dobra, biegiem. Kontakt! O! Dobra, tu nas nie widzą. A faktycznie coś leży. To nieźle, że go wcześniej tu nie było. Poszło.
Cholera, było blisko!
Świetny strzał!
Odeprzyj atak przed... Zniszcz czołg, dobra. No to mamy wykonane, fajnie. Tylko że nam wlaźli do środka. No co ty?
Przedarli się na tyłach! Wszyscy z powrotem do środka!
<gasps> Mam ten, mam snajperkę.
Sie sitzen in der Falle! Auf die Flanken achten!
Co tu się dzieje w ogóle? Jak my bronimy tego kościoła? Przykucnij. Dobra, od-, zajdziemy ich od boku. Przeładuję sobie na chwilę. Mój człowiek właśnie... A nie, nie zginął. Przejdę tędy? Gówno nie przejdę. Ja bym się przeciskał podczas wojny, a nie. Dobra, podchodźmy sobie powoli do, do nich.
Gdzieś koło mnie jest tutaj. A tam jesteś. Nie widziałem ciebie. Dobra, jeden zginął i ostatni został. Witaj, kolego.
To był ostatni! Wstrzymać ogień! Wstrzymać ogień! Hawkins, do mnie!
Czekaj, bo sprawdzam chyba lepsza. Uuu. Ta szybciej strzela. Załadujmy sobie ją pięknie. Ej, nie ma jeszcze żadnego tego. Żadnego sekretu jeszcze nie znalazłem. Dobra, zaraz do niego pójdziemy sobie na spokojnie. O, tu jest. Przynajmniej jeden. Cieszę się. To chyba tyle na razie. Gdzie on stoi aż? A, stąd sobie pośrodku kościoła. Witaj. Moje artefakty. Dostałem osiągnięcie.
Zobaczcie, czy nikt nie jest ranny! Sprawdźcie stan amunicji! To jeszcze nie koniec! Jezu, nie wiem, ile jeszcze wytrzymamy. Ile będzie trzeba. Nie oddamy im kościoła.
Gdzie są posiłki?
Przygwożdżone kilka budynków stąd.
O, to taki lekki dosyć przypał.
W porządku. Musimy się przygotować na...
Nawet bym powiedział ostry przypał, że posiłki nie mogą dojechać i my musimy się sami bronić. Tylko za czasów prawdziwej wojny faktycznie tak było, a amunicji zaczynało brakować. To nie jest tak jak w tej grze, że sobie podejdę do skrzynki, która jest wiecznie pełna. Nie wiem, czemu oni tak bardzo bronią tego kościoła. Jak ważny jest ten kościół. Znaczy, wiecie, militarnie patrząc, jak ważny może być ten kościół. Może właśnie on stoi na samym środku, więc jest bardzo dobrą fortecą. Ta broń szybko strzela, ale jest gówniana, zauważyłem. Nie trafia w ogóle. Dobra, wiecie co? Pozwólcie, że sobie zmienię, gdzieś tutaj leżała. Yy, Jędrek, widziałeś moją broń nową, starą, jakąkolwiek? Dobra, tu była jedna. <gasps> Bronie podnikały wszystkie. No to jesteśmy w szarej dupie. Mogę gdzieś wejść na górę? Mhm. Chciałbym. Jaki piękny żyrandol. Nie, na pistolet raczej to byłby głupi pomysł. Eee, bo zginę. Dosłownie, jeszcze nikogo tu nie zabiłem. O, jednego przynajmniej. Granat!
Ich brauche ein Magazin!
Lecz mnie przed bokiem, gdyby mnie kamień nie blokował. Dostał.
A, to mój. Do swoich strzelam. Nie widzę żadnego. Oni gdzieś tutaj już są podobno. Przejdźmy sobie. A, tu jesteś. Nie wiem skąd. Dajcie mi snajperkę. A to wróg tu nie biega gdzieś? To jesteś ty, nie? Stary, weź mi daj inną broń, bo ja z nią nie wytrzymam. Ma dużo fajnej amunicji, ale ona jest gówno strzela. Double kill. Już, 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 już.
Ich brauche Munition!
Nie widzę. Góra, dół. Dobra, przerzutka szybko na karabinek. A tu jest gdzieś kolejny. O, cześć. A, bo wy też do nas snajperek walicie. Fajnie, że jestem po tej stronie barykady, ale to mi nic nie daje. Ej, tu gościu gdzieś jest. Tu jesteś, gnoju. Przeładuj. siedemdziesiąt jeden naboi mieści. Chodź. Ej, bo zginę, bo zginę, bo zginę, bo zginę. Stop, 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 stop. Odczekajmy chwilę, niech on sobie zaleczy, wyleczy rany. Czy oni się wycofali? Wycofali się, tak jest! Zrobiliśmy to.
Umiesz się szybko regenerować.
Może zaraz znów trzeba będzie walczyć, dlatego korzystam póki mogę. Więc twoją opowieść o wydarzeniach we Francji przerwano. Powiedz, jak wyglądał ten atak na niemiecki transport? Zakładam, że ci się udało.
I to by było chyba na tyle w e, tej misji. W tej rundzie, o, bardziej. Jestem ciekawy, czy to się jakoś łączy, te wszystkie te y, wczytywanie gry.
Tutaj nasze drogi się rozchodzą. Tam jest Szwajcaria, a tam twój pociąg.
Proszę, chodź z nami. Na tej wojnie nie potrzeba już więcej martwych bohaterów.
Nie. Nic z tego. Mówiłem, że załatwię ten pociąg i zamierzam to zrobić.
Nie spieprz tego, pismaku.
Ta. Mnie też było miło.
Do zobaczenia, przyjacielu.
No niestety, tak to czasem bywa. A to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Poza tym komentujcie, subskrybujcie. No i cześć!